Witam serdecznie, Matias jeden z tej strony. Dzisiaj chciałem Wam się pochwalić przyklejeniem tutaj paska takiego przeciwsłonecznego. On nie przyciemnia bardzo mocno, nie wiem, może będzie można zobaczyć różnicę. O. Nie wiem, na ile uda mi się to złapać. Widać tą linię oczywiście odcięcia. Musiałem podzielić ją na pół, bo jest czujnik deszczu zmierzchu. Także tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Pokażę Wam zaraz z zewnątrz, jak to wyszło. Praktycznie tego nie widać. A jednak troszeczkę będzie bardziej komfortowo. Nie będzie świecić po oczach między lusterkiem a daszkiem przeciwsłonecznym, jak się roz, rozłoży. Także troszkę lepiej. Myślę, że w lagunie ten pasek również zrobię, ale muszę odpocząć od tego, bo wczoraj namordowałem się, żeby to równo wyszło, bez pęcherzyków powietrza, raklą to wszystko wygładzić. Także naprawdę to sporo nerwów mnie to <laughs> kosztowało. Także na razie w lagunie odpuszczam, a zrobię oczywiście w, tutaj w późniejszym czasie. Pokażę Wam może to z zewnątrz. Jak, jak sami zauważyliście, z zewnątrz praktycznie tego nie widać, można powiedzieć. Także bardzo fajnie to wyszło. No i będziemy walczyć dalej. Tutaj poskładam to lusterko, chcę założyć rejestrator jazdy, uchwyt z Audi, więc ten uchwyt w zasadzie sam odpadł, więc nie musiałem nic odklejać, szarpać się z tym. Także tutaj, tutaj będziemy walczyć dalej. Pozdrawiam, Matias jeden.